Witam Was serdecznie w moim tortowym raju. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować tort z bitą śmietaną pod lukier plastyczny. Co jest bardzo ważne, lukru plastycznego, czy tak zwanego fondantu, nie można kłaść bezpośrednio na bitą śmietanę, ponieważ zacznie się rozpuszczać. Dlatego musimy tą naszą bitą śmietanę odizolować od fondantu, żeby nie dotykało nawet bokami. Co ja zawsze robię? Każdy mój tort kładę sobie na taką specjalną płytę piankowo-kartonową, na którą smaruję trochę ganache i przyklejam na to mój biszkopt. Wtedy nic się nie będzie przesuwać ani ruszać. Te płyty zamawiam zazwyczaj w internecie. One są dosyć duże i można normalnie nożykiem do tapet przyciąć sobie na wielkość tortu. Teraz mój biszkopt nasączam, tak jak zawsze. Do woreczka cukierniczego daję sobie ganache i albo z tylką, albo po prostu tylko z obciętą końcówką wyciskam taką ściankę dookoła mojego biszkoptu. Robię zazwyczaj podwójnie, bo moim zdaniem wtedy jest wystarczająco dużo tego kremu w środku. W ten sposób nasza bita śmietana nie będzie dotykała nawet po bokach fondantu. Ja robiłam tort z bitą śmietaną malinową, więc posmarowałam sobie mój biszkopt najpierw marmoladą malinową, cieniutką warstwę. I na to nałożyłam moją bitą śmietanę, tak żeby było aż po brzegi naszej ścianki, którą sobie zbudowaliśmy.
Dobrze by było zakończyć nasz tort dolnym biszkoptem. Wtedy będziemy pewni, że mamy równiutką powierzchnię. No i tak gotowy tort możecie posmarować ganache i na górę nałożyć lukier plastyczny.